Obejrzałem, wysłuchałem fantastycznego wywiadu w Radiu Z z jednym z naszych lokalnych tuzów, czyli z europosłem Arłukowiczem. On nie wyklucza. A czego nie wyklucza, będziecie mieli okazję Państwo właśnie zobaczyć i wysłuchać. Proszę bardzo.
Czy pan poseł wróci jeszcze do Sejmu lub do Senatu w przyszłości, pyta Bartłomiej.
Nie mogę tego wykluczyć. Tego jeszcze nie wiemy do końca, dlatego że decyzje personalne dotyczące list wyborczych jeszcze nie zapadły, bo cały czas trwa jeszcze analiza sytuacji politycznej. Nie ma decyzji personalnej w Koalicji Obywatelskiej, ale z całą pewnością uważam, że te wybory są na tyle ważne, że wszystkie ręce na pokład są potrzebne, po prostu są potrzebne, więc każdy, kto może przynieść um, kolejne głosy poparcia, czy, czy zwiększyć liczbę mandatów w Sejmie, jest po prostu potrzebny. W związku z tym nie mogę udzielić jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, aczkolwiek na pewno od niczego się nie, nie, nie unikam i jestem gotowy do walki w każdej formule, do walki politycznej oczywiście, w każdej formule.
Czyli może być tak, że wystartuje pan w tych wyborach do Sejmu, tak?
Może tak być, ale nie musi tak być. Decyzje personalne jeszcze nie zapadły.
A gdyby to od pana miało zależeć tylko, że, no, że pan musi ostatecznie udzielić odpowiedzi na tak albo nie.
Wszystkie ręce na pokład. To najważniejszy wybór od trzydziestu lat w Polsce. W związku z tym wszyscy, którzy mogą pomóc w tej sprawie, są potrzebni.
Czyli ewentualnie tak. Gdyby była taka potrzeba, gdyby Donald Tusk powiedział, słuchaj Bartek, musisz startować, generalnie potrzebne są ym, no, głosy wyborców, ty jesteś w stanie wygenerować dobry wynik, w związku z tym musisz startować, to wtedy pan powie tak.
Nie wyobrażam sobie żadnego polityka po stronie opozycyjnej, który na tak postawione pytanie mógłby odpowiedzieć nie. W związku z tym, jeśli ktokolwiek, może inaczej, każdy, kto może przynieść dodatkowe głosy czy dodatkowe poparcie, jest potrzebny. W związku z tym nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby ktokolwiek mógł odmówić w takiej sytuacji.
No rewelacyjnie, no, no jestem pod wrażeniem. Nie wyklucza, jak Donald powie, że trzeba, to, to on sobie nie wyobraża. To po jaką cholerę te billboardy w Białogardzie i nie tylko, a, przypominające dokonania pana posła, a właściwie europosła. Stawiam wszelkie pieniądze, że pan Bartosz będzie jedynką do Sejmu w okręgu koszalińskim. I nie mówienie tego wprost jest śmieszne, niepoważne, jakby tego nie nazywać, można to nazwać kluczeniem.